Czy jesteś w stanie sobie wyobrazić, że natura nie popełnia błędów, a wszystkie procesy zachodzące w organizmie przebiegają logicznie, zgodnie z planem i już od wieków z właściwym rezultatem? Każdego dnia wszystkie funkcje organizmu zostają dostosowane do warunków zewnętrznych. Na przykład, kiedy biegamy, zaczynamy się pocić, a nasze tętno wzrasta. Ale gdy często lub przez dłuższy czas przebywamy na słońcu, nasza skóra ciemnieje. Natomiast gdy nasze mięśnie przez dłuższy czas poddawane są maksymalnej wydajności, tkanka mięśniowa ulega powiększeniu. Z kolei w przypadku innych zmian funkcjonalnych i komórkowych mówi się o chorobie, ponieważ do tej pory nie odkryto w niej konkretnego porządku. Dzięki nowej medycynie odkrywamy, że nic w ciele nie przebiega nieprawidłowo. Wszystkie zachodzące zmiany są częścią tak zwanych sensownych biologicznych specjalnych programów natury. W skrócie S B S, których celem jest pomoc w przetrwaniu jednostki lub stada. Specjalny program oznacza tutaj program, który rozpoczyna się w szczególnych warunkach, a mianowicie wtedy, gdy podstawowe potrzeby biologiczne nagle wydają się być niemożliwe do zrealizowania. Do nich należą wchłanianie pożywienia czy tlenu, fizyczna nienaruszalność, kontakt z innymi żywymi istotami, status w społeczeństwie, prokreacja i tak dalej. Takie same potrzeby biologiczne znajdujemy również u zwierząt, nawet jeśli każdy gatunek ma swoje szczególne cechy, które wynikają z jego kodu biologicznego. Ponieważ większa część budowy naszego ciała i jego funkcje wykazują bardzo duże podobieństwo do pozostałych ssaków, tak więc mechanizmy adaptacyjne w postaci sensownych, biologicznych, specjalnych programów natury są w dużej mierze identyczne. Jedynie reakcje na sytuacje, w których podstawowa potrzeba biologiczna nie zostaje zaspokojona, a które aktywują programy specjalne, zwykle znacznie różnią się od reakcji zwierząt. Oto trzy przykłady. Ten pierwszy ze świata zwierząt.
Gdy jeleń zostanie zaskoczony przez pożar lasu, to jego reakcją na to zagrożenie jest strach przed śmiercią. To odczucie uruchamia S B S, czyli sensowny biologiczny specjalny program pęcherzyków płucnych, które są odpowiedzialne za pobieranie tlenu. W ramach S B S-u potęgują one swoją funkcję, dzięki czemu jeleń może szybciej i dłużej uciekać, aby wyjść z zagrożenia. Antylopa znajduje swój wodopój wyschnięty i w tym momencie nie wie, gdzie znajdzie świeżą wodę. Aby przetrwać, musi opuścić swoje dotychczas pewne środowisko i uruchamia S B S cewki zbiorczej nerki. Odpowiada ona za regulację zasobów wody w organizmie. S B S prowadzi do nasilenia jej funkcji i dzięki czemu prawie cała woda zostaje zatrzymana w organizmie do czasu, aż antylopa znajdzie inne, pewne źródło wody. Młody lisek spada ze zbocza i jest poważnie zraniony. Matka czuje, że znajduje się on w poważnym niebezpieczeństwie i nie ma szans przeżycia, ponieważ nie będzie mógł zdobywać pożywienia. Instynkt macierzyński uruchamia u niej S B S gruczołów mlecznych, aby wyprodukować więcej mleka, a tym samym zabezpieczyć malucha tak długo, aż dojdzie on do siebie i wyjdzie z zagrożenia. Prawie wszystko, co do tej pory nazywane i uznawane było za chorobę, odbywa się w ramach wspomnianego wcześniej sensownego biologicznego specjalnego programu natury. Dziś znamy już ponad sto takich ewolucyjnie rozumianych programów. Ewolucyjnie rozumiany oznacza to, że w naturalnym, jak było to dawniej, sposobie życia, programy te mają sens i pomagają przetrwać trudną sytuację, jak widać w podanych wcześniej przykładach. Przyjrzyjmy się tym samym przykładom z punktu nowoczesnego, nienaturalnego stylu życia, które zazwyczaj spotyka się u cywilizowanego człowieka. W naturze strach przed śmiercią trwa jedynie przez krótki czas. Zwierzę albo ucieknie przed zagrożeniem, albo umiera. Z kolei człowiek potrafi miesiącami odczuwać strach przed śmiercią, na przykład z powodu negatywnej diagnozy lekarza.
Ten strach przed śmiercią ma dokładnie taki sam wpływ na organizm, jak w przypadku jelenia. Jedynie nie ma tutaj realnego, widocznego zagrożenia czy też wroga, przed którym trzeba by uciekać. Człowiek potrafi miesiące, a nawet lata pozostawać w poczuciu strachu przed śmiercią. Sytuacja, której nasza biologia nie przewidziała. Również w tym przypadku zaczyna się S B S pęcherzyków płucnych, lecz nie trwa on kilka minut, ale ciągnie się przez miesiące i to z maksymalnym natężeniem. Prowadzi to do nadmiernego namnażania się komórek, aby w przyszłości sprostać zapotrzebowaniu. W zależności od intensywności i czasu trwania, ten nadmierny rozrost komórek uwidacznia się na zdjęciu rentgenowskim i podczas wizyty u lekarza zostaje zdiagnozowany jako rak pęcherzyków płucnych lub nieprecyzyjnie jako rak płuc. Nawet utrata bezpiecznego środowiska, jak na przykładzie antylopy, w przyrodzie trwa zawsze tylko przez krótki, ograniczony czas. U nas, ludzi, często tak nie jest. Na przykład, gdy po śmierci żony owdowiały starzec musi opuścić swój dom i pozostaje sam w domu spokojnej starości. W rezultacie, w zależności od postrzegania tej sytuacji, może to również uruchomić S B S, czyli sensowny biologiczny specjalny program cewki zbiorczej nerki. W przeciwieństwie do antylopy, która albo umiera, albo szybko znajduje nowe, bezpieczne środowisko, stary człowiek pozostaje tu do końca życia. Ponieważ zauważono u niego skąpe oddawanie moczu, zdiagnozowano u niego niewydolność nerek. Dlaczego ten starszy pan właśnie tak zareagował, a setki innych nie lub zupełnie inaczej, zobaczymy później. W naturze czas trwania S B S-u gruczołu mlecznego jest zawsze ograniczony. Porównajmy to z człowiekiem. Oto przykład. Mała dziewczynka nagle wbiega na ulicę i zostaje potrącona przez samochód. U matki rozpoczyna się ten sam S B S jak u wcześniej przedstawionej lisicy, ponieważ pierś matki dostarczy dziecku mleko. Jednak odpowiedź na to, czy dziecko umrze, czy też wyzdrowieje, niekoniecznie nastąpi w ciągu kilku dni, jak w przypadku lisa żyjącego w naturalnym środowisku. Dzięki medycynie ratunkowej nawet przy najgorszych obrażeniach dziewczynka ta może być tygodniami sztucznie utrzymywana przy życiu i dzięki temu przeżyć ten straszny wypadek.
Sytuacja ta aktywuje u matki S P S gruczołów mlecznych, który trwa tygodniami. W tym czasie komórki pracują z maksymalną wydajnością, namnażając się. Powstaje guz gruczołu mlecznego, który nieprecyzyjnie określany jest jako rak piersi. Ale zanim ktokolwiek teraz niepotrzebnie się zaniepokoi, prawie żaden uraz lub choroba u własnych dzieci nie doprowadza do tego S P S u, ponieważ i tutaj obowiązuje następująca zasada. To, czy kobieta zareaguje S P S-em, zależy od bardzo konkretnych kryteriów, którym przyjrzymy się w dalszej części. Rozpoczęcie S P S u oznacza, że nasz organizm reaguje jego odzwierzęcą logiką i tym samym stara się jak najlepiej pomóc nam pokonać tę trudną sytuację, w której się znajdujemy. Nadmierny przyrost komórek występuje tylko wtedy, gdy, jak w przypadku przedstawionego S P S u, kobieta miesiącami trwa w poczuciu, że jej dziecko nie jest odpowiednio zabezpieczone i pielęgnowane, a to w zależności od masy przyrostu ostatecznie doprowadza do diagnozy nowotworu. Takie programy specjalne są do dziś najlepszą możliwą samoregulacją żywych organizmów, nawet jeśli szybki rozwój naszej cywilizacji coraz częściej powoduje, że zmiany organiczne nie służą już swojemu celowi, a tym samym nie przyczyniają się do rozwiązania problemu. Zamiast tego same w sobie stają się problemami, które to nazywamy chorobą. Doktor Hamer sformułował to w piątym biologicznym prawie natury. Prawo, które pozwala nam zrozumieć, że każda tak zwana choroba jest częścią sensownego biologicznego programu natury, który rozumiany może być jako zwierzęca i instynktowna reakcja ciała. Nie znajdziemy tutaj tego, co wcześniej uważaliśmy za przyczynę chorób: złośliwe komórki rakowe, zarazki chorobotwórcze czy wady. Widzimy tutaj tylko rozsądnie zaprojektowane programy w naszym ciele, które poprzez zbyt długi czas trwania doprowadzają do zmian funkcjonalnych i komórkowych, a które do tej pory uważano za złośliwe, zaraźliwe lub wadliwe.
Gdy zrozumiemy mechanizm tych specjalnych programów, nie będziemy musieli bać się poważnych diagnoz. Jeśli pacjentka z nowotworem w wyżej wymienionym przykładzie wie, że przyrost gruczołów mlecznych ma bardzo specyficzny związek z sytuacją z jej życia, to dla niej nie będzie to już chaotyczny, złośliwy proces, który jak dotąd myślała nieuchronnie prowadzi do bolesnej śmierci. Zauważy, że jest to konkretny program, który rozpoczął się z pewnych względów i którego dalszy przebieg jest z grubsza przewidywalny, a przede wszystkim, aby miał on dalszy pozytywny przebieg, ona sama ma na niego wpływ poprzez konkretne działania i zachowanie, jak zobaczymy później. Od tej chwili nie jest ona ofiarą choroby, ale dzięki poznaniu pięciu biologicznych praw natury staje się aktywnym uczestnikiem dalszego przebiegu choroby. Podobnie jak pęcherzyki płucne, cewka zbiorcza nerki czy gruczoły mleczne, każda inna tkanka ciała ma swój specjalny program, a tym samym swój sposób adaptacji w przypadku konfliktu zgodnie z precyzyjnym, powtarzalnym i przewidywalnym systemem, któremu możemy przyjrzeć się w kolejnych odcinkach.